Kolejnym dowodem na to, że jesteśmy w lesie, w którym znajduje się zwierzyna gruba, są paśniki. I taki paśnik mamy tutaj. On obecnie jest pusty. To jest taka konstrukcja z daszkiem, do której tutaj w zimę wsadza się na przykład siano. No, siano wsadza się zazwyczaj, kiedy tej, ta zima jest naprawdę sroga, kiedy y, pokrywa śnieżna zalega przez dużą część, y, du, dużo, dużo dni. Wtedy no, naprawdę nie ma w tym lesie co jeść, y, więc leśnicy wsadzają tutaj y, siano. Ale najczęściej oprócz siana wsadza się chociażby kukurydzę czy marchewkę, która jest bardzo dobrym przysmakiem właśnie yy, zimą zwierzyny grubej. Bardzo często obok takich paśników możemy spotkać takie coś. I proszę Państwa, to jest lizawka. My musimy zobaczyć, że tutaj na górze tej konstrukcji mamy sól. I pod tą solą założę się, że jest dziura. Pozwolę sobie podnieść. I zobaczcie, mamy dziurę. Ta sól, kiedy pada deszcz, ona, proszę Państwa, się roztapia i spływa tutaj po tym pniu. I proszę Państwa, kiedy ta sól spływa sobie po tym pniu, zwierzyna gruba, na przykład jelenie, sarny, dziki, daniele, bo to są te zwierzęta, które żyją w naszych lasach, proszę Państwa, podchodzą i zlizują tą sól. Tutaj nawet możemy zobaczyć ślady, yy, ślady yy, po zębach. To wszystko jest jakby obgryzione. Yy, więc pamiętajmy, to nazywamy lizawką, czyli na górze położona jest sól, która spływa nam, spływa nam po tym pniu albo wpływa tam, zwierzę podchodzi, ona, ta lizawka jest dlatego taka niska, żeby zwierzę po prostu mogło sobie podejść i tą sól wylizywać z środka. No, bardzo ważne takie lizawki są, szczególnie w okresie zimowym, kiedy zwierzę potrzebuje dużo soli mineralnych, żeby przetrwać srogą zimę. I takie lizawki niekoniecznie, ale najczęściej znajdują się w okolicach paśników. Te lizawki, ta akurat jest niska, ale bywają takie lizawki typowo dla łosi, które mają nawet półtora metra wysokości. No ta ma niecały metr.
Więc jak zobaczycie takie coś w lesie, to to nie jest zbieg okoliczności, jest to zbudowane przez leśników i jest to lizawka, która służy do tego, że kładziona jest sól, która pod wpływem deszczu yy, topi się, spływa na dół zwierzę i to jest oblepione yy, solą. Zwierzęta przychodzą, zlizują i mają więcej energii, więcej siły. I to jest właśnie lizawka.